Wśród artystycznych osobowości Polski, jedna z nich wyróżnia się niezwykłą historią, to Agnieszka Osiecka. Urodzona w 1936 roku w Warszawie, od najmłodszych lat była otoczona twórczymi wpływami. Jej ojcem był Wiktor Osiecki, pochodzący z Belgradu, który zawsze czuł się bezpaństwowcem, a matka, Maria z domu Sztechman, była osobą zaangażowaną w życie literackie, prowadząc salony literackie. Gdy jej rodzice wrócili z Zakopanego na Saską Kępę tuż przed wybuchem II wojny światowej, Warszawa stała się miejscem, gdzie mała Agnieszka spędzała beztroskie dzieciństwo pod opieką niani. W wyniku wojny życie jej rodziny uległo drastycznej zmianie. Po zakończeniu konfliktu ojciec porzucił rodzinę, a Agnieszka musiała odnaleźć się w nowej, trudnej rzeczywistości. Czuła się zagubiona, a jej relacje z rówieśnikami były przepełnione brakiem akceptacji dla jej indywidualizmu. W okresie dorastania Agnieszka znajdowała się pod silnym wpływem ojca, a matkę postrzegała jako osobę chłodną i zniechęconą. Jak wspominała Agnieszka w jednym z wywiadów, rodzice nie okazywali jej uczuć, a ich krytycyzm dodatkowo pogłębiał jej frustrację i psychiczne zmagania. W dorosłym życiu twórczyni mierzyła się z trudnościami w nawiązywaniu trwałych i zdrowych relacji. Poszukiwała bliskości, a jej pragnienie miłości często kończyło się rozczarowaniami. Miała również problemy z uzależnieniem od alkoholu, co negatywnie wpływało na jej życie emocjonalne. W ciągu lat jej życie osobiste wypełniło się związkami z wieloma mężczyznami, w tym m.in. z poetą Witoldem Dąbrowskim i pisarzem Markiem Hłaską. Ich relacja była bliska, a nawet zaawansowana, ale życie i odległość sprawiły, że związek nie przetrwał. Mimo to, Hłasko pozostawał ważną postacią w jej życiu, a ich korespondencja trwała do końca jego dni. W 1963 roku Agnieszka wyszła za mąż za Wojciecha Frykowskiego, lecz małżeństwo okazało się nieudane i trwało jedynie pół roku. W 1966 roku postanowiła ponownie spróbować i poślubiła Wojciecha Jesionkę, jednak również ten związek zakończył się po kilku miesiącach. Jednak jednym z najważniejszych mężczyzn w jej życiu był Daniel Passent, z którym doczekała się córeczki Agaty w 1993 roku. Ich relacja trwała długie 14 lat, a po drodze zdarzały się również inne miłosne epizody, w tym z Jeremim Przyborą, z którego czasów zachowały się listy, pełne emocji i wzajemnych uczuć. Mimo wielu prób odnalezienia miłości i spełnienia, życie osobiste Agnieszki Osieckiej naznaczone było tragediami i niepowodzeniami, co pogłębiało jej wewnętrzne zmagania oraz współistniejącą z alkoholizmem walkę. W 1997 roku zmarła w wieku 61 lat. Przyczyną jej śmierci była nowotworowa choroba jelita grubego, a jej odejście pozostawiło smutek w sercach wielu Polaków. Spoczęła na Powązkach, a jej dorobek artystyczny jest wciąż ceniony i uznawany za nieśmiertelny przez wiele pokoleń. Agnieszka Osiecka to nie tylko poetka i autorka licznych tekstów piosenek, to także postać, która pomimo wszelkich trudności pozostawiła po sobie niezatarte ślady w polskiej kulturze. Jej twórczość nadal inspiruje, a historia jej życia skłania do refleksji nad złożonością ludzkich losów.